Dzień dobry. W dniu wczorajszym rozpoczęła się BUDMA WINDOOR-TECH w Poznaniu. Znajdziecie tam okna, drzwi, bramy, osłony przeciwsłoneczne, wszystko co związane z zagadnieniami budowy domu. Oczywiście nie musicie się ograniczać tylko do budowy domu. Są też narzędzia, maszyny budowlane i wszelkiego innego rodzaju sprzęty związane z pracami budowlanymi. Warto tam być, warto tam zajrzeć. A zresztą, co będę mówił, obejrzyjcie sami.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie powitać Państwa na uroczystości otwarcia połączonej z wręczeniem nagród, wyróżnień Międzynarodowych Targów Budownictwa i Architektury BUDMA oraz Targów Maszyn i Komponentów do Produkcji Okien, Drzwi, Bram i Fasad WINDOOR-TECH 2023.